No dzień dobry, witam serdecznie. Pan sobie wejdzie tutaj do gabinetu, tak, z Narodowego Funduszu. Dobrze, pan sobie usiądzie. Ja już tu patrzę w kartę. Pan Krzysztof zdziwiony, tak? No dobrze, panie Krzysztofie. Z czym pan przychodzi tutaj do mnie, do gabinetu z Narodowego Funduszu?
No, panie doktorze, tutaj przychodzę do pana, bo wie pan co, jestem ostatnio taki jakiś zmęczony. Wypalony jestem, taki jakiś, no nie wiem, no normalnie jestem wykończony życiem, panie doktorze. Nie wiem, pracuję w urzędzie osiem godzin, wracam do domu, rodzina, żona, trójka dzieci, jedno malutkie, no normalnie jestem wypalony.
Rozumiem, zmęczony pan jest, tak? Pan taki wypalony jest po prostu, tak? Pan się czuje jak taki papieros, wypalony, zmęczony, taki zdeptany, tak? Dobrze, panie Krzysztofie. Pan mówi, że tutaj dzieci, rodzina, rozumiem, żona, trójka dzieci, jedno malutkie, tak? A to co, pan wstaje w nocy do tego malutkiego dzieciaczka? Że pan taki zmęczony jest, wypalony?
Nie, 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 panie doktorze, ja nie wstaję, no bo żona nie pracuje, no to żona do, do tego małego dziecka wstaje, nie, w nocy.
Rozumiem, żona nie pracuje, tak? Także żona wstaje w nocy, całą noc wstaje co chwilę, tak? Dobrze, panie Krzysztofie. A to pan mi powie, bo pan tutaj pracuje, to może przed pracą pan rano wstaje, tak? I może, nie wiem, dzieci zawozi do szkoły, jest pan taki zabiegany, tak, panie Krzysztofie?
Nie, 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 panie doktorze, przed pracą to, to nie, to ja nie, bo to żona wstaje, no bo żona nie pracuje, to i robi nam śniadanie i dzieci do szkoły zawozi, bo, bo nie pracuje, nie?
Rozumiem, żona wstaje, bo nie pracuje żona, tak, ona zawozi dzieci, tak? Rozumiem, śniadania robi do szkoły, rozumiem, bo nie pracuje, tak, dobrze, panie Krzysztofie. A może pan jak z pracy wraca, to wtedy jeszcze jakieś obowiązki w domu, tak? Sprząta pan jakieś zakupy, gotuje może i to tak powoduje, że pan taki jest zmęczony, wypalony, panie Krzysztofie.
Nie, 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 panie doktorze, jak wracam z pracy, to jestem zmęczony, to wtedy odpoczywam, to bo żona nie pracuje, nie? No to ona gotuje obiad, sprząta i z dzieciakami lekcje robi, nie? No bo nie pracuje, nie? No to, no to żona się tym zajmuje.
Rozumiem, to żona nie pracuje, tak? Ona te wszystkie obowiązki robi, bo nie pracuje, tak? Sprząta, gotuje, rozumiem, zakupy robi, tak, lekcje z dziećmi, uczy się, tak, rozumiem, bo nie pracuje, tak, dobrze, panie Krzysztofie. A pan mi powie, a żona tak w ogóle narzeka panu, że jest zmęczona czy coś, panie Krzysztofie?
No właśnie, panie doktorze, i, i czasami narzeka, że jest zmęczona i ja się właśnie i mnie to dziwię, mnie to dziwi, no bo ona nie pracuje i nie wiem, może przez to, że ona mi tak stęka, marudzi, to dlatego jestem taki wypalony wtedy.
Rozumiem, narzeka żona czasami, że jest zmęczona panu, panie Krzysztofie, tak, i pan tego nie rozumie, pan jest taki zdziwiony, tak? Panie Krzysztofie, rozumiem, tak. I to wie pan co, tak taką diagnozę teraz postawię i może dlatego pan się czuje taki wypalony, tak, bo pan wraca do domu z pracy i ta żona narzeka, tak, pana obciąża, po prostu umysł pana obciąża i ten o- umysł jest obciążony, tak. I jest y, takie, scho- takie niedojebanie mózgowe jest wtedy, tak. I to te myśli się przeplątają jak kłębek wełny, panie Krzysztofie, rozumiem. I pan jest taki zdziwiony, wypalony. Dobrze, panie Krzysztofie, to wie pan co, ja bym polecił panu sanatorium dwa tygodnie w Ciechocinku, dobrze, panie Krzysztofie, żeby pan sobie tak odpoczął, bo pan taki zmęczony, wypalony jest, rozumie pan. I rutinoskorpin, tak, pan sobie bierze. Trzy razy dziennie po jednej tableteczce, to pan się tak dowitaminizuje, tak, dobrze, panie Krzysztofie. I myślę, że tak troszkę pana to podbuduje i będzie pan wtedy tak bardziej, bardziej taki życiowy, tak, to niedojebanie mózgowe troszeczkę zelżeje, dobrze, panie Krzysztofie?